Radża joga. Radża joga jest jogą medytacji. Zmierza do rozwinięcia utajnionych w człowieku sił duchowych, zdobycia kontroli nad swoim ja i osiągnięcia takiego poziomu rozwoju, w którym dusza ma świadomość samej siebie, sięgając w świadomość nieuwarunkowaną i powszechną. Pierwszy krok wiodący do radża jogi to opanowanie ciała i kontrolowanie myśli przez spełnienie zaleceń hatha jogi. Do samadhi, najwyższego stopnia radża jogi, dochodzi się przez koncentrację i medytację. Koncentracja to pełne skupienie uwagi na jakimś przedmiocie, który obserwujemy, na idei, o której myślimy lub czynności, którą wykonujemy. Jest ona zjawiskiem powszechnym, codziennym. Towarzyszy każdej formie życiowej aktywności. Pełna koncentracja sprowadza całą uwagę do jednego punktu, ześrodkowuje myśli, ujarzmia je, nie pozwalając biegać im bezwładnie i przenosić się nieustannie z jednego przedmiotu na drugi, a nie wędrować od wspomnień do przewidywań, czemu towarzyszy najczęściej chaos niespokojnych uczuć. Koncentracja dociera do sedna jednej sprawy, do samej jej istoty, mającej znaczenie w chwili obecnej. Istota koncentracji polega więc na skupieniu całej uwagi na jednej tylko sprawie, tylko to i tylko teraz. Poruszenia umysłu dokonują się w sposób cykliczny, od koncentracji do odprężenia. W stanie niekontrolowanym jest to proces chaotyczny, nieukierunkowany. Uwaga przeskakuje stale od wrażenia do wrażenia, od jednej myśli do drugiej i w ten sposób umysł rządzi nami, a nie my nim. Opanowanie uwagi i umiejętność koncentrowania jej na dowolnie wybranym przedmiocie to następny krok na drodze radża jogi. Funkcjonowanie umysłu powinno stać się procesem pozostającym pod pełną kontrolą świadomości we wszystkich formach jego działania. Tak, aby medytacja, która jest najistotniejszą treścią radża jogi, mogła przynieść oczekiwane rezultaty. Umiejętność pełnej koncentracji zdobywa się przez wykonywanie ćwiczeń utrzymujących uwagę na dowolnie wybranym przedmiocie. Jedno z nich polega na tym, aby spokojnie wpatrywać się w ciemność pod zamkniętymi powiekami, wyłączając wszystkie inne wrażenia dźwiękowe i dotykowe. Inna metoda to obserwowanie własnego oddechu. Rytm oddechu jest regulatorem przepływających przez naszą całą istotę sił witalnych.
W tym ćwiczeniu należy oddać się prostej obserwacji procesu oddychania, bez żadnych prób zmiany jego rytmu czy ingerowania w jakikolwiek inny sposób. Taka obserwacja eliminuje zakłócenia umysłowe i emocjonalne, a osiągnięty w ten sposób stan spokoju umożliwia przenikanie wiedzy i wrażeń z głębszych poziomów na powierzchnię świadomości. Gdy obserwuje się uważnie swój oddech, nie próbując zmieniać jego rytmu, można zauważyć, że rytm ten ma naturalną tendencję do stopniowego spowolnienia, aż do chwili, gdy oddech wydaje się ustawać zupełnie. I wtedy ma się wrażenie, że całe nasze ciało przenika światło i energia, ucisza się aktywność umysłowa i emocjonalna. Czujemy się zanurzeni w przejrzystym świetle i przeniknięci czystą świadomością. Ten stan regeneruje siły żywotne ciała, uczuć i umysłu. Cała osobowość oczyszcza się i zostaje rozjaśniona światłem najwyższej świadomości. W momencie, gdy nasze komórki poczują znów potrzebę tlenu, ciało automatycznie zacznie oddychać. W tym krótkim okresie, bez oddechu, pozostajemy wchłonięci przez ocean prany. Jeszcze inny sposób na eliminowanie ubocznych myśli to wpatrywanie się w wybrany punkt na pustej ścianie. Może nim być niewielkie koło lub kwadrat. Następny, wyższy etap ćwiczeń w zakresie koncentracji to wyciszanie myśli, zdobywanie umiejętności niepoddawania się nurtowi myślenia wypływającemu z podświadomości, a skupienie uwagi na myśli dowolnie wybranej i nakłonienie uwagi do pozostania przy niej. Może to być jedna myśl lub tok myślenia na zadany sobie temat, na przykład odtwarzanie kolejno wykonywanych poprzedniego dnia czynności lub mijanych w czasie spaceru domów, sklepów, ludzi i tym podobne. W czasie koncentracji trzeba wiedzieć, że im bardziej ograniczony przedmiot uwagi, tym rozleglejsze doświadczenia świadomości. Im bardziej koncentrujemy się na jednym punkcie, tym bardziej punkt ten wypełnia się całym wszechświatem. Koncentracja przyczynia się do wyostrzenia inteligencji, chociaż inteligencja nie jest koniecznym warunkiem zdolności do koncentracji. Każdy natomiast, kto nauczy się koncentracji, osiąga jednocześnie wysoki poziom inteligencji, a człowiek, który potrafi kierować swoją uwagą, potrafi rządzić wszystkim.
Ten naturalny proces umysłowy, jakim jest koncentracja, zostaje w medytacji duchowej wykorzystany i skierowany na odkrywanie i doznawanie samego umysłu i samej świadomości, czyli podstawowej energii kosmicznej, w której przejawia się wszystko, co istnieje. Medytacja od koncentracji różni się tym, że skupiona uwaga medytującego kieruje się nie ku osiąganiu skutków, co stanowi podstawową, naturalną funkcję koncentracji, ale wstecz, do poziomu przyczynowego. Ten zaś kierunek doprowadza do doznania czystej świadomości. Medytacja duchowa jest koncentracją na czystym istnieniu, którego manifestacją jest cały wszechświat. Dopiero jako ludzka indywidualność mamy możliwość odnalezienia kosmicznej istoty świadomości. Po przejściu niezliczonych i długich etapów ewolucyjnych przeobrażeń możemy dokonać tego, co stanowi jednocześnie nieodzowny warunek dalszej ewolucji. Wszechobecna świadomość, która jest Bogiem, obecna jest również w ludziach. Proces medytacji umożliwia taki stopień oczyszczenia umysłu i dostrojenia własnej świadomości do świadomości Boga, że możemy uczestniczyć w bezpośredniej wiedzy, której udziela boska świadomość. Nasz umysł, ciało i zmysły są instrumentami ukształtowanymi w taki sposób, że świadomość może za ich pośrednictwem wyrazić samą siebie. Gdy osiągamy wyższy stopień duchowego rozwoju, rozpoznajemy nasze źródło w Bogu, a wtedy już świadomie i rozważnie szukamy możliwości współpracy z ewolucyjnym celem najwyższej świadomości. W tym punkcie naszego rozwoju wchodzimy na ścieżkę duchową. Celem medytacji jest przechodzenie na coraz wyższe poziomy wibracji energetycznych. Włączając do medytacji stopniowo wszystkie rodzaje wibracji, świadomość indywidualna działająca w ludzkiej istocie rozszerza się coraz bardziej, aż wreszcie osiąga stan wyższej świadomości. Stan wyższej świadomości nie oznacza jakiejś pełniejszej i doskonalszej odmiany naszej własnej świadomości, lecz tylko taką przejrzystość aury, która umożliwia przenikanie najwyższych wibracji rozproszonych w atmosferze. Odbieramy je wtedy tak czysto i dokładnie, że niejednokrotnie przekracza to możliwość rozumienia ich przez człowieka oraz zdolność wypowiedzenia i przekazania tego, co do niego dociera.
W czasie medytacji zostaje ściągnięta wyższa energia duchowa, która przepływa przez nasz umysł oraz ciało eteryczne, astralne i mentalne. Cała sfera uczuciowa dostraja się harmonijnie do skali wibracji wyższej świadomości. Gdy ustaje aktywność umysłowa i uczuciowa, wtedy ciało astralne i ciało mentalne mogą bez żadnych zakłóceń odbierać wibracje przychodzące z płaszczyzny czystej świadomości. Wszystkie nasze ciała ponadfizyczne zostają przeniknięte wibracjami wyższych poziomów energii duchowej, aby ją potem przekazywać otoczeniu. To duchowe światło niweczy w naszych ciałach astralnym i mentalnym każdy przejaw dysharmonii. Pod jego wpływem wszystkie kształty myślowe i układy wibracji energii objawiające się w ciałach ponadfizycznych, a nie zharmonizowane z kosmicznym planem ewolucyjnym, ulegają rozbiciu. Energia układów nieharmonijnych zostaje skierowana do celów konstruktywnych. Cała osobowość udoskonala się przez to i dostraja, tak jak instrument, którym duchowa świadomość w nas może się potem posługiwać w sposób skuteczny i niczym niezakłócony. Nasze indywidualne, ludzkie mechanizmy poznawcze, umysłowe i zmysłowe nie potrafią przejąć i pomieścić w sobie wiedzy o świecie. Wiemy o istnieniu tylko tych zjawisk, których wibracje są uchwytne dla naszych zmysłów. Wrażenia dotyczące tych zjawisk, pewien zasób wzruszeń składają się na tę maleńką klatkę ułudy, w której stale przebywamy, nazywając ją rzeczywistym światem. Podczas gdy poza tym istnieją olbrzymie dziedziny zjawisk o skali wibracji nieuchwytnych dla naszego aparatu zmysłowego i umysłowego i dlatego nie możemy wejść z nimi w kontakt. Dostęp do każdej cząstki wiedzy, tej cząstki, która akurat nas interesuje lub jest nam potrzebna, otwiera intuicja. W czasie medytacji uwaga musi pozostawać ponad samą sobą, bo tylko w ten sposób kieruje się wstecz do źródła samej siebie, które jest w Bogu, czyli do czystej świadomości. Czysta świadomość przejawia się wtedy w ludzkim umyśle, udzielając mu bezpośredniej wiedzy o wszystkim, co istnieje we wszechświecie. I to się nazywa działaniem procesu intuicyjnego.
Dzięki rozbudzonej intuicji można osiągać absolutnie pewną wiedzę o wszystkich niezliczonych, pośrednich przyczynach, które doprowadziły do każdego obecnego stanu rzeczy i będą określały jego przyszłe rezultaty. Tylko czysta świadomość, istniejąca w centrum każdego zjawiska, może mieć pełną wiedzę o wszystkich rzeczach przez bycie wszystkimi rzeczami. Dlatego głównym dążeniem jogi jest przebudzenie i doskonały proces intuicyjny u ludzkich istot. Intuicja jest jakby kartą wstępu do biblioteki, podczas gdy biblioteką jest świadomość kosmiczna, darząca nas swymi niewyczerpanymi zasobami miłości, mądrości i siły. Do tych zasobów możemy sięgać przez całe życie po wszystko, co nam potrzebne, mając dobrą wolę po temu i dostatecznie rozszerzoną świadomość. Na wyższych poziomach medytacji cała istota medytującego daje miłość i otrzymuje miłość, promieniuje energią i wchłania promieniowanie. Im mocniej uwaga skoncentrowana jest na chwili obecnej, w tym szerszym zakresie świadomości obejmuje przeszłość, przyszłość i teraźniejszość. Medytacja rozwija również wolę, która jest źródłem siły, umożliwiającej koncentrowanie uwagi na jednym punkcie. W stanie oświecenia, czyli w stanie samadhi, punkt ten staje się wszechobecny i widzi się wtedy cały wszechświat z każdego miejsca przestrzeni jednocześnie. Stopniowo osiąga się taki stopień doskonałości percepcji, że czas, przestrzeń i kierunek przestają odgrywać rolę bariery widzenia i można wtedy patrzeć we wszystkich kierunkach jednocześnie, z każdego punktu przestrzeni, na który skieruje się swoją uwagę. Na najwyższym stopniu boskiej świadomości, jako dusza świata, promieniuje się i przejmuje światło z każdego punktu przestrzeni jednocześnie. Yogananda tak opisuje stan pierwszej ekstazy, jakiej doznał. Moje ciało znieruchomiało całkowicie. Było niby martwe. Niemniej w swej intensywnej świadomości wiedziałem, że nigdy przedtem nie żyłem pełniej. Moje poczucie tożsamości nie zacieśniało się teraz do samego ciała, lecz ogarniało także całe otoczenie. Ludzie na dalekich ulicach poruszali się łagodnie na peryferiach mojej istoty. Mój zwykły, frontalny sposób widzenia zmienił się teraz na widzenie sferyczne, dostrzegające naraz wszystko.
Zauważyłem białą krowę, która powoli się zbliżała. Gdy znalazła się przed otwartą bramą aśramu, obserwowałem ją także fizycznymi oczami, a gdy przeszła poza ceglaną ścianę, widziałem ją nadal wyraźnie. Wzbierająca we mnie wspaniałość zaczęła wyłaniać miasta, kontynenty, ziemię, systemy słoneczne i gwiezdne, delikatne mgławice, unoszące się w przestworzach wszechświaty. Cały kosmos, łagodnie jaśniejący jak miasto widziane z dala w nocy, migotał w nieskończoności mej istoty. Dostrzegłem, że centrum najwyższego nieba stanowi punkt intuicyjnego postrzegania w moim sercu. Promienisty blask szedł z wnętrza mej istoty ku każdej części struktury wszechświata. Błoga Amryta, nektar nieśmiertelności, pulsowała we mnie z płynnością żywego srebra. Słyszałem rozbrzmiewający twórczy głos Boga jako Om, wibrowanie kosmicznego motoru. Nagle powietrze wróciło do mych płuc. Z rozczarowaniem niemal nie do zniesienia zrozumiałem, że moja niezmierzona nieskończoność przepadła. Z powrotem byłem zamknięty w upokarzającej klatce ciała, niełatwo dającej się przystosować do potrzeb ducha. Jak marnotrawny syn musiałem porzucić mój makrokosmiczny dom i uwięzić się w ciasnym mikrokosmosie. Mój guru stał przede mną nieruchomy i powiedział spokojnie i bezpretensjonalnie. Nie możesz upić się ekstazą. Czeka cię duża praca w świecie. Chodź, zamieciemy balkon, a potem przejdziemy się nad Ganges. Mistrz obdarza ucznia boskim doświadczeniem kosmicznej świadomości wtedy, gdy z pomocą medytacji uczeń wzmocni swój umysł w takim stopniu, że te ogromne perspektywy już go nie przytłoczą. Do takiego doświadczenia nie wystarcza sama gotowość intelektualna lub otwartość umysłu. Tylko należyte jego wzmocnienie z pomocą ćwiczeń jogi i ofiarnego kroczenia ścieżką bhakti może przygotować umysł na przejęcie wyzwalającego wstrząsu wszechobecności. Przychodzi on z naturalną i nieuniknioną koniecznością do każdego człowieka prawdziwie uduchowionego i uciszonego. Oświecenie można osiągnąć dzięki słuchaniu słów wielkiego guru, a wszyscy pilni uczniowie, którzy nie mają swego guru, wkrótce go znajdą, jak głosi wielka tajemna prawda jogi. Gdy uczeń jest gotów, zjawi się nauczyciel.
W miarę pojawiania się nowych potrzeb duchowych będą się znajdowały również środki do ich zaspokajania. Objawią się w nas lub przyjdą z zewnątrz, ale przyjdą na pewno. Nie trzeba tracić odwagi, gdy znajdziemy się wśród nieprzychylnego otoczenia i przykro odczujemy brak kogoś bliskiego, komu moglibyśmy zwierzyć się z naszych wielkich doświadczeń. Osamotnienie jest zapewne tym, czego nam właśnie wtedy potrzeba, abyśmy mogli stać się niezależni i uwolnić od potrzeby szukania oparcia w kimś innym. Trzeba przyjąć tę lekcję samotności, podobnie jak wiele innych. Ścieżka, która wydaje się najtrudniejsza do przebycia, jest właśnie tą najważniejszą próbą i najkonieczniejszą nauką do przyswojenia dla naszego dobra. Nauczycielem, który przyjdzie w odpowiednim momencie, nie musi być guru. Często nauczyciel pojawia się w samym uczniu. Umysłowi oczyszczonemu i umocnionemu systematyczną koncentracją wyższa świadomość objawi się automatycznie sama. Jednocześnie musimy uczyć się wydobywania mądrości ze wszystkiego, co nas spotyka, uprzytamniając sobie, że każde doświadczenie życiowe, tak jak i cały kosmos, są nauczającymi nas przejawami boskiej troski. Aby jednak uczestniczyć w tej szkole życia, trzeba być przebudzonym, bo dopóki nie uwolnimy się od przekonania, że jesteśmy tym samym, co nasze ciało fizyczne, i dopóki nie uciszymy umysłu, tak długo fale życia będą nas przewracać zamiast wynosić. Oczyszczenie i przeorganizowanie ciał ponadfizycznych umożliwiają utrwalenie się nowych, konstruktywnych wzorów zachowań, a wtedy stan poszerzonej świadomości będzie naszą stałą, naturalną postawą, bez stosowania specjalnych technik do jego osiągania. O wartości medytacji świadczą jej owoce, ale nie tylko dla samego medytującego. Bardzo istotną miarą oceny medytacji są te wartości, którymi medytujący potrafi potem obdarzać innych. Do uprawiania codziennej medytacji dobrze jest mieć jakieś jedno spokojne miejsce, w którym można wytworzyć właściwą atmosferę i wypełnić je duchowymi wibracjami. Tu, gdzie można się odprężyć i być naprawdę sobą. Miejsce, do którego się chętnie wraca, aby znaleźć potrzebny do tego spokój. Warto również wiedzieć, że medytację ułatwiają pewne bodźce fizjologiczne, takie, które pobudzają aktywność komórek ciała, czyniąc je zarazem bardziej podatnymi na harmonijny odbiór wyższej skali wibracji energii duchowej.
Aktywność komórek wzmaga się np. pod wpływem ciepła ognia ogrzewającego nas w czasie medytacji, a także pod wpływem ćwiczeń hatha jogi wykonywanych bezpośrednio przed medytacją, ćwiczeń oddechowych oraz intensywnej pracy. Wzmaga ją również przebywanie na dworze w czasie silnego mrozu lub wielkiego upału. W miarę możliwości trzeba się więc starać medytować bezpośrednio po zetknięciu z którymś z tego rodzaju bodźców. Wszyscy początkujący, a czasem nawet i najbardziej doświadczeni medytujący miewają trudności spowodowane różnymi myślami, uczuciami i wrażeniami, które rozpraszają ich uwagę i przerywają niezmącony dotąd strumień koncentracji. Niekiedy wydaje się, że im usilniej pragniemy je przezwyciężyć, tym bardziej nas nękają, a wtedy wszelkie próby ich zwalczania same stają się zakłóceniem medytacji. Myślimy wtedy intensywnie o tym, żeby nie myśleć o czymś, co nam przeszkadza, a to tylko powiększa trudności. Aby skutecznie walczyć z takim roztargnieniem, trzeba przestać myśleć zarówno o tym, co nas rozprasza, jak i o tym, aby przestać o tym myśleć. Najłatwiej to osiągnąć, zwracając uwagę do pierwotnego przedmiotu medytacji. Gdy uwaga znów zaczyna odbiegać, przywołujemy ją ponownie, kierując na główny temat procesu medytacji: obserwowanie oddechu, mantrę lub inny wybrany na początku. Czynimy to tyle razy, aż uda się zatrzymać uwagę zgodnie z naszą wolą. Samo przezwyciężanie takich trudności jest jednym z istotnych ćwiczeń radża jogi – wzmacnianiem woli.